Owczarek niemiecki a owczarek belgijski Malinois. Mam nadzieję, że dobrze teraz wypowiedziałem. Porównanie obu ras. Oczywiście owczarek niemiecki, bardzo popularna rasa, rasa, o której każdy słyszał. W przypadku owczarków belgijskich, chociaż wyglądowo można powiedzieć, że są podobne do owczarków niemieckich, rasa o wiele mniej popularna, rasa właściwie znana u pewnej grupy ludzi, czyli u osób, które potrzebują psa pracującego, psa bardzo aktywnego. Ale o obu rasach stworzyłem materiały, opisałem te rasy. O owczarku niemieckim, no tych materiałów jest całkiem sporo na moim kanale. Zapraszam do playlisty, zapraszam na moje inne materiały. To tutaj też się od razu będę to reklamował. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, udostępnij na swoich portalach społecznościowych, pokaż znajomym. Ale wróćmy do owczarka niemieckiego i owczarka belgijskiego. Do porównania obu ras. Zaczniemy może od wielkości. Owczarki niemieckie są, można powiedzieć, troszkę nie tyle większe, co cięższe. Owczarki niemieckie od 55 do 65 cm. Waga w przypadku samiczek, suczek to 22-32 kg, samce 30-40 kg. Owczarek belgijski 56-64 cm, czyli ta wysokość jest podobna, natomiast waga troszkę mniejsza. Suczki 20-25 kg, psy 25-30 kg. Pamiętajmy jak zawsze, że ta waga to jest taka <laughs> uśredniona. Jeśli chodzi o długość życia, owczarki niemieckie żyją 11-13 lat, belgijskie troszkę dłużej, 12-15 lat. I teraz porównajmy to, co najważniejsze, czyli charakter. Charakter, który jest diametralnie różny, ponieważ obie rasy, chociaż są rasami pracującymi, można powiedzieć, że są to rasy pracujące, ale owczarki niemieckie świetnie też sprawdzają się jako psy rodzinne. I choć potrzebują nadal bardzo dużo aktywności, to jednak owczarek belgijski są już właściwie psami wyłącznie pracującymi. Ich rola w postaci psa rodzinnego może sprawić prawie w 90%, a nawet więcej, sprawić duże problemy, ponieważ należy im zapewnić bardzo, bardzo dużo ruchu, wysiłku, pracy i podobnie tak jak jest to w przypadku owczarka niemieckiego, nie jest tylko tu mowa o wysiłku fizycznym, ale też wysiłku umysłowemu. Owczarki belgijskie potrzebują tego ruchu, aktywności, pracy o wiele więcej niż owczarek niemiecki. A pamiętajmy, że owczarki niemieckie są jedną z tych ras, które wyróżniają się właśnie w ten sposób, że potrzebują dużo ruchu, a belgijski potrzebuje tego ruchu jeszcze więcej. Więc tu już możemy sobie wyobrazić, dlaczego zastosowanie, chociaż to brzydkie słowo, ale posiadanie owczarka belgijskiego jako psa rodzinnego może jednak nastręczać bardzo dużo problemów, żebyśmy byli w stanie po prostu spełniać te wymagania, te potrzeby tego psa, żeby był zdrowy nie tylko fizycznie, ale i psychicznie, no musielibyśmy poświęcać naprawdę sporo czasu. Dlatego te psy tak świetnie sprawdzają się jako psy pracujące, ale o tym też będzie później. Owczarki niemieckie są psami bardzo posłusznymi, lojalnymi, wiernymi. Owczarek belgijski też będzie lojalny, wierny, ale już z tym posłuszeństwem będzie troszkę gorzej, ponieważ te psy zdarza się, że bywają uparte i ta, można powiedzieć, kontrola nad nimi jest troszkę trudniejsza niż w przypadku owczarka niemieckiego. Pamiętajmy tylko, że ten owczarek niemiecki nie jest jakąś kluchą, którą w łatwy sposób sobie podporządkujemy. On też wymaga bardzo długiego, konsekwentnego, cierpliwego szkolenia, wychowania, później prowadzenia, ponieważ to jest pies bardzo elastyczny, bardzo inteligentny i może dojść do takiego czegoś, że po prostu nie będziemy w stanie go opanować, w odpowiedni sposób wychować. A owczarek belgijski jest w tej materii jeszcze troszkę trudniejszy. Obie rasy dogadują się z dziećmi, ale musimy pamiętać, że owczarek belgijski jest psem bardzo szybkim, bardzo żywiołowym, bardzo, bardzo można powiedzieć, więc trzeba uważać, żeby po prostu nie potrącił tego dziecka, no ale jak każdy duży pies, tu i tu trzeba w tej materii uważać. Jeśli chodzi o stróżowanie. Obie rasy będą świetnymi stróżami. Owczarki belgijskie może są troszkę bardziej terytorialne, ale obie rasy świetnie można je nauczyć, żeby dostosowywały tą swoją reakcję do zagrożenia. Musimy pamiętać, że to jest bardzo ważne właśnie w przypadku psów stróżujących, żeby one wiedziały, co zrobić, jak zareagować, żeby nie robiły tego w sposób nieodpowiedni. Obie rasy potrzebują bardzo dużo obecności człowieka. To nie są rasy, które można pozostawić same sobie na wiele godzin. Żadna rasa psów raczej się do tego nie nadaje. Chcemy takie zwierzę, kupmy kota. Jeśli nie mamy w ogóle czasu, to może kupmy rybki. No niestety tak jest. Ale one potrzebują tej obecności człowieka, potrzebują naszej obecności nie tylko, żebyśmy z nim biegali, bawili się, trenowali, ale też po to, żeby był z nami, żeby czuł naszą obecność, żeby był członkiem, można powiedzieć, stada. I tutaj obie rasy naprawdę sporo tego czasu potrzebują.
Owczarki belgijskie, tu musimy też kolejna różnica, o wiele szybciej reagują i podejmują decyzje. To nie znaczy, że owczarek niemiecki jest powolny. On też jest, te jego reakcje są szybsze niż w przypadku większości ras. No ale owczarek belgijski tu jest naprawdę psem wyjątkowym. Ta jego reakcja, szybkość podejmowania decyzji jest błyskawiczna. Kto nie widział, no jak zobaczy, to może się zdziwić. Wystarczy porównać zwykłego psa, no większość ras z owczarkiem niemieckim, a jeśli do tego dostawimy owczarka belgijskiego, no to jest coś, o czym wspominałem o kontaktach z dziećmi, że on po prostu może za szybko zareagować, przewrócić to dziecko, zanim dziecko zareaguje, no ale to nie jest, można powiedzieć, nie z jego winy. Kolejną różnicą jest to, że chociaż obie rasy są bardzo wrażliwe, potrzebują doświadczonego właściciela, należy uważać z socjalizacją, z tym nauczeniem tego psa, że inne psy, inne zwierzęta nie są zagrożeniem, nie są ofiarą, to jednak w tym przypadku owczarek niemiecki jest troszkę mniej wymagający w tej materii. Może ta różnica nie jest duża, może to jest różnica osobnicza, ale jednak owczarek niemiecki w tym przypadku jest troszkę łatwiejszą rasą do wychowania. Owczarki belgijskie z reguły są prostsze w pielęgnacji, są rasą troszkę bardziej zdrową. Tu i tu raczej jest wytrzymałość na warunki atmosferyczne, chociaż owczarek niemiecki na niższe temperatury przeważnie będzie bardziej wytrzymały, ale jednak te podobieństwa w tych obu rasach są dosyć duże. Więc, tak można podsumowując, owczarek niemiecki jest psem, który równie dobrze sprawdzi się w roli psa pracującego i psa rodzinnego, ale psa rodzinnego w przypadku rodziny aktywnej, gdzie albo cała rodzina, albo ten, który opiekuje się tym psem, jest w stanie zapewnić mu odpowiednią ilość, odpowiednią dawkę ruchu, wysiłku fizycznego i umysłowego. Do tego jest to rasa dla ludzi, którzy są w stanie wychować psa w odpowiedni sposób. To nie jest coś niemożliwego. Wystarczy cierpliwość, konsekwencja, przekonanie tego psa, co mu wolno, co nie wolno, kto jest właścicielem i kto wydaje polecenia. Tu nie ma żadnych wielkich magii, tylko myślenie.
i wychowamy w odpowiedni sposób psa. Jeśli chodzi o owczarka belgijskiego, to jest jednak raczej pies stworzony do pracy. A jeśli już, to dla bardzo, bardzo aktywnej osoby. Tylko osoby bardzo aktywnej, która tą swoją aktywność będzie po prostu prowadziła, można tak powiedzieć, z tym swoim psem, że te długie godziny spędzone na jakimś treningu, bieganiu, zabawie będą właśnie przeprowadzone z tym psem. To jest raczej pies trudniejszy do wychowania. Ciężej mamy spełnić te wymagania, jakie on ma, ponieważ on jest raczej stworzony właśnie do, że przez pół dnia coś robi. To nie jest rasa leniuchów. Owczarek niemiecki też nie jest leniuchem, ale owczarki belgijskie są takie, że naprawdę potrzebują tego działania, aktywności bardzo, bardzo dużo. Jeśli jesteśmy w stanie mu ją zapewnić na odpowiednim poziomie, umiemy go wychować, no to mamy idealnego psa. Jeśli mamy troszkę mniej czasu, wybieramy owczarka niemieckiego. Jeśli mamy dużo czasu, wybieramy inną rasę, bo owczarek niemiecki to jest bardzo dużo czasu, a belgijski razy dwa. No więc musimy sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy te rasy są dla nas, czy jednak szukamy innej rasy, albo kupujemy rybki. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia ponownie.